No i mamy sobotę rano. Aura taka mało sprzyjająca, deszczowo. Wczoraj na wieczór yy, wszystkie gołąbki zostały zakropione U dwieście na piórojady. <clears throat> Po dwie kropelki na kark yy, oraz przy okazji tego, że i tak je łapałem, każdy dostał tabletkę na odrobaczenie. Akurat z Rimfrieda Wurm T. Mm. Wszystko zostało spisane. Także summa summarum na tą chwilę takich gołębi przelotowanych jest łącznie pięćdziesiąt dziewięć sztuk. No wiadomo, chwilowo w tym gołębniku są dwie pary takie latające, powiedzmy ala rozpłód, ala mamki, chociaż są też po nich młode na gołębniku lotowym, więc one trafią do, do gołębnika młodych. Tutaj też akurat pięknie na pierwszym planie trzydzieści trzy czternaście, widzę, że tu ostrości nie łapie. trzydzieści trzy czternaście, samczyk z czternastego roku, który był u mnie w rozpłodzie, lotowany od początku hodowli, można powiedzieć jeden z pierwszych gołębi, później sprzedany, latał też u kolegi, jak tutaj gołębników nie było, zdobywając naprawdę dobre nagrody jeszcze. Mimo wszystko, bo u niego często zamykał trójki albo piątki z maratonów. No u mnie był w rozpłodzie, jest tutaj po nim syn jeden, jest, była też córka. Córka wprawdzie się roczna wyłożyła, ale jest jego wnuczka jedna, są dwa prawnuczki. No trochę jest tych gołębi, które mają tam krew z niego. No i cóż, no on przestał w tym roku, ani jedno jajko nie było zalężone, więc on też będzie w gołębniku gołębi młodych sobie latał, albo tutaj jako jakiś tam partner, bo wygląda na to, że samczyków jest mniej niż samiczek, więc prawdopodobnie tutaj coś zostanie. Z tego gołębnika jeden samczyk, który był tutaj pozycyjny, zostanie chyba przeniesiony do rozpłodu, bo jest to jedyny brat tego pierwszego asa z Super Cupa z dwudziestego pierwszego roku. To jest ostatnie dziecko, można powiedzieć, z tej samicy. Później samica odeszła.
Odeszła, po prostu przyszedł na nią czas. Też była stara i tyle. E, także to tak wygląda na tą chwilę. Mm, gołębie młode też zostały zakropione, też zostały po tabletce. Naprawdę cieszę się, bo tak w ręce to naprawdę zanosi się fajny rocznik z budowy. No mam nadzieję, że pod kopułką też coś mają, natomiast z budowy są to naprawdę ładne gołąbki. Yy, dosyć takie, myślę, dobrze rozbudowane. Już widziałem tam zestawienia, się pokazały na stronie oddziału, kilka się łapie na wystawę teoretycznie. Myślę, że tu się uśmiechnę do jednego kolegi, co by tu przyjechał, coś pomacać z tego, co się łapie, ewentualnie, czy w ogóle jest sens coś dawać. Jak będzie sens, to może coś dam, pokażę. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ocenach sędziowskich, o ile się w ogóle zdecydujemy. Natomiast no tutaj <clears throat> po odrobaczeniu plus jest taki, że nigdzie nic nie wyleciało kompletnie. Przejrzałem to dokładnie wszystko i jest ok. Więc to mnie cieszy, także nie wiem, czy w ogóle będę powtarzał odrobaczenie. Teraz już wloty zamknięte. Jak coś dojdzie, to niestety musi czekać, aż zostanie wpuszczone i od razu odsadzone, odrobaczone. Te gołąbki za chwilę, może nie za chwilę, po południu, jak przyjadę z pracy, to przerzucam tam do przedziału wdów. Tutaj sprzątam, robię dezynfekcję, wietrzę. Wrzucam tutaj e, młodzież. Tam też kończę sprzątanie, tam pod rusztem było sprzątnięte, ale jeszcze trochę tam też wypsikamy na te różne owady. I ten gołębnik obok też. I na razie lotniki będą sobie mogły korzystać ze wszystkich trzech przedziałów, czyli z tego, tego co tam były ozdobne i z przedziału wdów, plus z tej wojlery, która powstała, którą zobaczycie gdzieś tam za chwilę. Takie ububane, ale jest. Myślę, że swoje zadanie spełni. No i cóż. I tam do gołębnika młodych trafią samiczki z rozpłodu. Jest część gołębi, która też raz, że z racji wieku już wylatuje, dwa, że no bo muszę po prostu się mocno ograniczyć. No i tak jak robiłem sobie tam zestawienie, co po czym, no to jest prawie, że jest dwadzieścia par takich, które wypadałoby, żeby zostały, natomiast no starsze samce, mimo że są z nich gołębie czy roczne, czy, czy młode, to po prostu wylecą, powylatują takie, z których jest tam przez trzy lata jeden gołąb, albo, albo nie ma nic, to na pewno to już nie ma, ale jeżeli coś tam zostawało, a po prostu w mniejszej liczbie, a są gołębie, z których zostaje więcej gołębi, to, to po prostu no, musi coś wylecieć. Hmm, za bardzo planów na zwiększenie liczby nie ma. Wprawdzie tutaj miały dwa gołąbki jeszcze jakieś tam dojść. Znaczy doszły w sumie dwa nieplanowane. <clears throat> Trzy tak naprawdę, bo z wymian, znaczy z wymian dostałem w prezencie od kolegi Adriana, za co mu serdecznie dziękuję. Rodzeństwo do tych gołąbków, które on wysyła na Supercupa. No i tam się sprawdzają. I to raczej będzie samczyk młody. Dostałem też od Rafała w ramach jakiejś tam koleżeńskiej wymiany od Rafała Składowskiego, składaka Timalu Wejlery. Też serdecznie pozdrawiamy. Przyszło rodzeństwo, czy też brat, brat samiczki, która kapa w tamtym roku wygrała. No i doszedł też przy okazji jeden samczyk jeszcze z takiej nowej jego linii, za co też serdecznie dziękuję. Jakoś postaram się im załatwić tu godne, godne samiczki. Dostaną na pewno jedne z lepszych samic u mnie. Też na pewno coś z kapa, coś trochę tutaj, jak to się mówi, do oddziału. Także to są tak naprawdę te trzy gołąbki, które doszły. I prawdopodobnie, jako że w rozpłodzie jest trochę mniej samic, znaczy to więcej samców wyleci, natomiast i tak któraś ze starszych samic musi wylecieć, bo nie spełnia oczekiwań. Więc im y, też jeszcze spróbuję jakąś jedną samiczkę dokoptować tych samczyków. Ewentualnie jeżeli się tam licytacja słabo potoczy, to może i, i jeżeli to będzie samiczka, to może tego gołąbka, który był czwarty z finału na kapie w tym roku, spróbujemy odkupić. Zobaczymy. Także, także to by było na tyle. Więc bilans jest i tak, myślę, korzystny w selekcji, bo wyleci około piętnastu gołębi. Znaczy sześć, siedem to w zasadzie już wyleciało, kwiatki na nich rosną. Kolejne osiem, dziesięć będzie gdzieś tam odsprzedane, jeżeli ktoś będzie chciał za jakąś tam symboliczną kwotę naprawdę. <clears throat> I to tylko na zasadzie takiej, wiadomo, jak ktoś będzie chciał. No bo jednak młode zostają z tych gołębi roczne przy moim prowadzeniu. Niestety się czasami na ciężkich pięćsetkach wykładają, mimo że na przykład miały trzy czy cztery konkursy z rzędu jako roczne. Też są, jest taki samczyk, który tak dawał właśnie młode, fajnie, roczniaki, te lżejsze loty fajnie, ciężkie gdzieś, albo ja nie trafiałem z połączeniami, albo po prostu yy, po prostu no nie dają rady, więc no jeżeli ktoś będzie chciał, to gdzieś tam na Facebooku to pewnie będę wystawiał po jakieś tam symboliczne pięćdziesiąt złotych i kto da więcej. Natomiast yy, do czego zmierzam? Wątek mi uciekł. A, no więc, więc generalnie w tym rozpłodzie tych gołębi naprawdę już się uszczupliło znacznie. Chciałbym, żeby się udało zejść do, nie wiem, na, na ten rok. Plan był taki, żeby nie zostało więcej jak piętnaście par, natomiast może być z tym problem. Myślę, że <clears throat> na pewno nie chcę przekroczyć dwudziestu, ale będę się starał, żeby to było gdzieś tam te piętnaście par i w przyszłym roku znowu selekcja. I też raczej, raczej nie będę nic wprowadzał. Z tych gołąbków, które w tamtym roku były gdzieś tam wprowadzone, późne, młode, praktycznie po, każdych, po każdym z tych gołąbków coś jest, po jednych więcej, po drugich mniej, natomiast coś jest i myślę, że gdzieś tam się to obroni, natomiast no zobaczymy, jak one sobie poradzą jako roczne, czy sobie poradzą. Cieszę się, bo w tym roku z tego samczyka, on miał osiem konkursów jako roczny, jest jego, teraz będzie trzyletni, dwuletni będzie jego półbrat, rocznych będzie z jego, z tej rodziny, w zasadzie też z, z matki są dwa następne, później z ojca, ojca nie mam jego, ale później z, z tego trzy jedynki od Tomka też, też co jest ten dwulatek teraz będzie fajny, są kolejne cztery. Także no jest sporo tych gołębi, które się powtarzać zaczynają i to mnie cieszy. No i oby w przyszłym roku takich roczniaków po osiem konkursów było kilka. I te dwulatki i trzylatki niech coś dołożą, to już myślę, że może się zacząć jakie takie w miarę przyzwoite lotowanie. Natomiast jak to wyjdzie, to już się okaże. Także na koniec zapraszam jeszcze na krótki rzut oka na ten gniot wojlerę. I to można powiedzieć tyle takich gadanych rzeczy. Nic więcej nie potrzeba wiedzieć. Pozdrawiamy. Generalnie dwa wieczory powstał taki pokrakus. Siatka jest rozciągnięta tutaj tak jak tyczka na tym fragmencie dachu, żeby sobie mogły wyjść na dach, więc będą widziały wojlerę. Z przodu też jest co nieco zrobione, natomiast trochę inny wymiar siatki przyszedł niż ja planowałem, że będzie i trochę to wyszło inaczej. Dzielna ekipa A tu jest tak po dziadowsku.
Eno, Łukasz nie.
Tak jak to się mówi wiejsko-czarodziejsko. Nie jest to za duże. Natomiast myślę, że swoją funkcję spełni. No miało być większe, tutaj miało być to na prosto, nie tak pod skosem, ale plan jest taki, że codziennie będą tu miały otwarte. Na razie tam parę sztuk zostało próbnie zachęconych do wyjścia, nazwijmy to tak. Natomiast no, dzień, dwa same seniory sobie tutaj pourzędują, a później już całe towarzystwo. No, myślę, że no pytanie jeszcze, jak bardzo jastrząb tu będzie w to bił, ale siatka jest naprawdę mocna, siatka z tworzywa dość gęsta, taka o plecioneczka. Myślę, że swoją funkcję to to spełni, a jak będzie, to czas pokaże.